Co rdzeń spróchniały wątły kwiat, kwiat ubiera, lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń duszy bohatera. I kończył ten swój wiersz do młodych słowami, które też dzisiaj, w, tej, w tym dniu, sto pięćdziesiątą ósmą rocznicę wybuchu powstania spełniacie. Lecz nie przestańcie czcić świętości swojej i przechowywać ideałów czystość. Do was należy dać im moc i zbroję, by z kraju marzeń przeszły w rzeczywistość. Panowie strzelcy, dzisiaj stajecie w Chociszewie, by uczcić dzieci Warszawy. Dzieci Płońska dzisiaj czczą dzieci Warszawy, które sto pięćdziesiąt osiem lat temu rozpoczęły powstanie styczniowe. Wy jesteście krwią z krwi i kością z kości tamtej idei i tamtych strzelców. W końcu się też mienicie mianem strzelców na głos trąbki, tak jak w tej pieśni powstańczej: hej strzelcy wraz, nad nami orzeł biały, a przeciw nam śmiertelny stoi wróg. Dzisiaj, panowie, nie musicie pokonywać wroga fizycznego, ale pokonujecie wroga najgorszego. Niepamięć. Niepamięć, która zabija, która sprawia, że nie pamiętamy o naszych bohaterach, nie pamiętamy o naszej historii. Wy, wy jesteście strażnikami tej historii, wy jesteście żołnierzami niepodległości, ale żołnierzami pamięci. Za to w imieniu całej naszej społeczności ziemi czerwińskiej chciałbym serdecznie panu podziękować. Dziękuję bardzo. Panowie, niech ta idea kwitnie na następne pokolenia i mam nadzieję, że dzisiejsza uroczystość rozpoczęta w Chociszewie będzie miała coroczną kontynuację. Cześć i chwała bohaterom Powstania Styczniowego. Dziękuję bardzo.